Witajcie ponownie, widzowie. No i ja już zespanowałem sobie tira, nie wiem skąd wybrać sobie towar. A może z magazynu powiatowego Sławno. Czekajcie, może ściszę, żeby było mnie słychać. Pasowałoby. Proszę, błagam. Papier. Dobra. Idealnie. Jeszcze tylko sobie pójdę do sztucznego auta. I patrzcie. I to wygląda tutaj taki magazyn. Patrzcie, sztuczne. Da się pewnie przenikać. Czy tak by wyglądał Renault, gdybym je kupił? No, ładne. <clears throat> Ale zbieram na Tigerka. Jak ma 228 koni, jak ma 200 chyba 80 koni, albo 20 chyba. Nie pamiętam zbyt dokładnie. To sobie go lepiej zbieram na Tigera. Wczoraj mieliśmy pracowity dzień, bo pracowaliśmy z moim kolegą w Autodudek. Więc naprawdę był pracowity. Dużo klientów mieliśmy. Jeden klient poprosił, żebyśmy do Seata mu dodali turbo, żeby mógł trochę szybciej jechać. I coraz więcej Porszaków było. Legendarnych Porszaków było coraz więcej na ulicy. Coraz więcej legendarnych. Wczoraj serwisowaliśmy właśnie legendarnego Porsche. Więc to było dość dziwne. I ja myślałem, że nikt go nie kupuje. Okazało się, że jakieś tam eventy są. A gdy zrobimy tą chyba dostawę, to będziemy mieli 30, 231 chyba.
Przepraszam za takie każdy i tak dalej, takie rzeczy na przykład, bo delikatnie jestem chory. Ale to znaczy, że nie muszę, ale to znaczy, że oczywiście mogę dla was nagrać odcinek. La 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 la. Jak był wypadek, to omijam. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. A tu jest stary dom, który chyba w nim jeszcze mieszkam. Nie wiem, ale jakiś dom, mamy jakieś koszmary z domami. Ja to ten dom chcemy kupić. Na razie mieszkamy w tamtym domu. Na razie w tamtym, o w tamtym obok Ulenberg. Tam są obok Ulenberg. <clears throat> A teraz planujemy, żebym Blox mieszkał na chyba TW205, tak, bo on chce mieszkać na TW205. Jutro będzie tam mieszkał. I myślę, że tamten dom to przejmę ja. Mam nadzieję, że nie opuszczą się rogatków. O Jezu. Mówiłem, żeby się nie opuszczały. Nam samara ra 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 ra. Jezu. Dobra, to pójdę na pieszo. Na dworzec. Jak to Intercity, tak na dworzec, tak, Intercity. Intercity. Tu, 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 tu. Pociąg Intercity ze stacji Karwice do stacji Darłowo odjedzie z peronu drugiego toru drugiego. Prosimy nie zbliżać się do krawędzi peronu. Ją, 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 ją.
I pociąg odjechał. Jezus Maria. Jakim trzeba być cwanym, żeby zrobić taką wąską drogę dla tirów. Prawda? Wielkim trzeba być cwanym. Patrzcie, jaka wąska. I tak tiry mają dojeżdżać? Pod takim ostrym kątem? Jezus Maria. Jest taka długa droga. La, la. Dobra. Jeszcze nie pora się żegnać. Jeszcze może jedną dostawę obskoczymy. I zrobimy sobie prawko. Prawko. Jakoś dużo osób tutaj na serwerze, no dobra. Może trochę jest. Do Darłowa chyba. Akurat ta dostawa do Darłowa będzie w połowie zrealizowana. Połowę nagram, a połowę nie nagram. Mam nadzieję, że nie spawnuję się tu albo tu. Bo wybuchnie mi tir. Uf, na szczęście nie. <coughs> O, mój kolega z Robloxa zarobił troszeczkę. Miał 6, a teraz ma 9. <clears throat> Jestem najbogatszy z trackerów.
Schamit, Cargo Lepiej będzie tędy. Wtedy się rozpędzimy pod tą górkę. O Jezus Maria. Ale trzeba naciskać klawisz W, żeby tir jechał. Już 50 na godzinę. Jak zwolnię do 20, to będzie słabo. Dobra. Wjechaliśmy już z Bobrowic. Musiałem na sekundę uciszyć się, bo miałem jedną ważną sprawę. No i sobie tak jedziemy. 2, 3, 4, 5. Czyli będziemy mieli piątaka. Będziemy mieli piątaka z tą dostawę. Przekroczyłem prędkość o 2 na godzinę. Dobrze, że nie dostałem fotki z fotoradaru. Aż mi dreszcz przeszły. GS. A tu mam GS. Czyli początki są takie same. Bo tu rejestracje wybierają się losowo. Nie ty rządzisz swoimi rejestracjami, tylko one same się wybierają. I gotowe. No i piękny znak. Idziemy sobie. Dobra, to ja was żegnam. Zrobię następną dostawę. Prywatnie, więc pa. Miło z wami było. W następnej części już nie nagrywam.